121, 122, 123. Nie, bo jest na swoim miejscu, to lecimy pod bezpiecznym sukienką mamy. Idziemy wywiadować dalej. Siemano, mogę zrobić z wami wywiad? Jestem Grzegorz. Siema. I chciałem zapytać, jak tam się leży na trawie? Siema.
Cudownie.
Cudownie. No to zajebiście.
No całkiem dobrze, nie?
No, ja to jestem ogólnie takim nawróconym ćpunem i menelem, urodzonym mordercą, nie? I tak się kurwa nawracam teraz na...
Wyglądasz jak mój znajomy w ogóle.
Tak?
Assassin.
Tak?
No, zobacz, chodzi o twarz.
Assassin?
No trochę w sumie, no.
O twarz. Ej, no są takie kurczę jakieś typy, kurde.
Tylko że on sobie poderżnął gardło.
Niedobrze, no.
A wyglądasz jak mój znajomy, nie żyje.
No wiem, ale...
Ja na szczęście sobie jeszcze gardła nie poderżnąłem i mam nadzieję, że sobie nie poderżnę.
<laughs>
Życzę wam miłego dnia, nie?
Okej.
Siema. Aha, zapraszam na Małpa Partyzant na YouTubie i tam no tak po prostu, wiecie, robię wywiady z tej mojej całej, kurde, pseudokryminalnej historii, nie?
Wzajemnie. Wzajemnie.
I gdzie wchodzę i pytam o wywiad, tam wołają ratunku policja. <laughs> A ja jestem bardzo grzecznym chłopakiem. Dzięki wam i pozdrowienia.
Dzięki, miłego, pa!
Nawzajem.